Trzeci przepis, czyli croissanty wytrawne. Croissanty mamy magicznie, oczywiście już nam urosły. Nie, oczywiście żartuję. <laughs> Croissanty są dzisiaj kupione. I co będziemy robić? Na początku robimy guacamole. Następnie będą dwie wersje. Jedna właśnie będzie z guacamole z serem cheddar. Do tego będzie szynka szwarcwaldzka i pomidor. A druga wersja dla wegetarian, myślę, że super opcja, czyli zamiast szynki będziemy mieć jajko sadzone i też będziemy je robić, ale zaczynamy od guacamole. Mam tylko nadzieję, że nasze awokado jest dobrze dojrzałe, ale wydaje mi się, że tak. O, super! Słuchajcie, jak chcecie sprawdzić, czy awokado, które kupujecie, jest dojrzałe i jest, że tak powiem, do zjedzenia na już, to najlepiej sprawdzać skórkę. Jeżeli jest w miarę miękka, tak jak te, no to wtedy awokado, tak, jest dobre i możemy je wykorzystać tak naprawdę następnego dnia, kiedy mamy skórkę twardą i jeszcze taką dosyć mocno jasną, to wtedy to awokado będzie dobre dopiero za jakieś kilka dni. Także taki mały protip Wam sprzedaję. Od razu robimy drugie. Do naszego awokado będziemy dodawać czosnek, trochę soku z cytryny, płatki chili, pieprz i sól. Dobra, mamy awokado. Bierzemy sobie teraz czosnek. Ja jestem zwolenniczką zawsze ułatwiania sobie wszelkiej pracy w kuchni, dlatego korzystam z wyciskarki. I teraz rozgniatamy. Słyszałam też o osobach, które na przykład do guacamole dodają trochę śmietany albo masła. My dzisiaj będziemy robić wersję tradycyjną, ale jestem bardzo ciekawa, jak takie guacamole wtedy się sprawdza. Ok. Wycieramy. No i teraz tak naprawdę bierzemy tylko przyprawy, pieprz i jak zawsze świeży. Do tego mamy sól. Niedużo, lepiej jest dosolić potem całe danie. I wybieram jeszcze płatki chili, bo uważam, że guacamole musi być jednak trochę ostre, żeby dało nam taki fajny posmak. Ok, i zabieramy się za croissanty. Dobra, słuchajcie, jedną wersję robimy z jajkiem sadzonym. Osobiście powiem, że chyba jest to moja ulubiona wersja tych croissantów. Polecam na śniadanie, na różne imprezy. Ok, roztapiamy masło. Poczekamy, aż ono się tutaj zrobi, a my zajmiemy się krojeniem croissanta. Staramy się kroić w miarę prosto, chociaż wiecie, jak to z takimi zawsze wypiekami jest.
Mamy jednego, bierzemy drugiego i zrobimy od razu z szynką. I teraz tak, czego nie mam? Nie mam noża do smarowania croissanta. Ok. Tu nam się fajnie masło roztapia. Podkręcimy. I teraz tak, bierzemy guacamole, smarujemy dół. Do tego też fajnie na przykład będzie pasować właśnie jakaś sriracha mayo. Jeżeli lubicie jedzenie na ostro, no to bardzo polecam. Kładziemy sobie ser. Kroimy pomidora. Ja bardzo akurat lubię te żółte pomidory, bo one mają taki fajny posmak, zwłaszcza że mamy teraz niestety taki okres, w którym pomidory no, są dosyć kiepskie w smaku, dlatego wybieram zazwyczaj pomidory żółte, które naprawdę mają najlepszy posmak, jeżeli chodzi teraz o tą porę roku. Bierzemy sobie dwa kawałki, zawijamy. I wiecie, co jeszcze tu dam? Górę posmaruję majonezem. Weźmy trochę majonezu, mam taką fantazję, że to będzie bardzo fajnie smakować. Dosłownie, jak widzicie, odrobinę, trochę jeszcze pieprzu na górę. I voilà. Tu mamy pierwszego gotowego, a teraz będziemy wbijać jajko na patelnię. Każdy na pewno ma swój sposób na smażenie jajka. Dla mnie to jest około 4-5 minut. Moc taka dosyć średnia. A w międzyczasie konsumujemy sobie kolejnego. Górę znowu posmaruję majonezem i czekamy teraz już tylko na jajko. Jak będzie gotowe, to składamy i jemy. Mamy jajko, ja sobie je też troszkę oddzielę, żeby jednak nam się zmieściło w naszym croissancie. W międzyczasie je troszkę popieprzyłam. Delikatnie, żeby się nie zepsuło. Kładziemy. I w ogóle super jest to, że to zaraz całe żółtko nam wypłynie, jak tylko zrobimy pierwszy gryz. I gotowe.
Hity na maksa.